Siemaneczko wszystkim, z tej strony Grzesio, a to kolejny film z Pet Simulator X. I dzisiaj będę rozdawał dwa pety. Jeden będzie ten kupiony, ten będzie rozdany. I kupuje go akurat mój brat.
Ja.
No ty.
Ja.
I dogadaliśmy się, że on mi da peta, który epika, jak on się nazywa?
Alien Axolot.
Alien Axolot. Zadaje 1B, a ja go nie miałem, więc ten by kosztował 200, a ten zamiast, bo ten jest dany, a to musi coś dać na pewno, bo mu pisałem, jak patrzę, mój brat pisze w komentarzach. No to jak ja bym widzowi oddał chętnie, ale jak on chce już drugiego peta, to ja muszę już się z nim wytradować. Więc ten będzie 200k, a ten zamiast 400 będzie 300 za tego peta. Więc wysyłaj trade'a. Dawaj. <laughs> No, o.
Czyli mam.
500 tysięcy gemów wychodzi i się opłaci. Będę miał z milion ileś, więc zarabiam mi.
O.
Esa. Ja przynajmniej gówna stracę.
Nie, stój, jeszcze ci coś dorzucę.
No właśnie, Daniel.
Bo tych nie będę używał.
No serio? A to przynajmniej do indeksu będzie. Więc fajnie, fajnie. Trade zrobione. O, pięknie. Te wezmę. Wiecie, widzowie, co mi się dzisiaj śniło? Że miałem 5 petów equip. Dziwny to był sen.
Właśnie, czy ty masz
Nie mam, nie mam, nie mam. O, właśnie. 1 200 000 hem. Jutro będzie kolejny bat taki. Ja go nie oddaję. Mogę na przykład tego i tego oddać. Chętnie. Więc jakie ja mam do indeksu? 39. Czyli jutro zrobię film, jak robię indeks.
Mało ci.
Jutro będziemy wszystkie jajka tam w shopie, w Fantasy World i tutaj kupować. To muszę sobie nafarmić, bo ja nie mogę. No więc to był taki z rozdawania petów. Mojemu bratu kolejny raz. 3 pety już do niego takie poleciały.
300 tysięcy gemów mi zostało chociaż.
Takie już 3 pety do niego poleciały ode mnie. Więc fajnie. Tutaj wam już pokażę, kiedy będą kolejne pety. Można się zgłaszać oprócz Daniela.
Proszę.
O co chcesz?
Nie? Za tego potem drgam.
10.
To nie.
<laughs> Więc o właśnie, tutaj już 23 godziny kolejny, tutaj 4 dni Werewolf, którego nie oddaję, oddaję bata. I Spitting Pan Fish to ktoś tam może, jak taka przelotna jakby osoba.
Ja mam do odebrania za 2 dni tego Grim Reapera Dark
Oje, abyś chciał się wytrejdować?
Nie.
Nie? Za milion gemów?
Nie.
A za wszystkie baty, które mam? Czyli dwa baty i za milion gemów?
Nie. Nie.
Widzowie, dogadamy się, tylko musicie mi dać 5 milionów gemów. Dajcie mi, dajcie mi 5 milionów gemów. Dogadam się, a później ja wam będę rozdawał codziennie pety, tylko dajcie mi 5 milionów gemów. Wyłudzimy od niego. Nie, no słyszycie mnie? Nie, on mi wyłącza nagrywanie, nie!